Proszę mi wierzyć, co mnie w tym, ale to straszliwie, dogłębnie przeraziło. Żadna dziennikarka, żaden dziennikarz, czy z lewa, czy z prawa, nie zapytał, nie dotknął przy tym głównej przyczyny tego stanu rzeczy. A jaka jest główna przyczyna tego stanu rzeczy? Zakaz wydobywania węgla.
Tak jest, polskiego węgla. Tak.
Wiecie, wiecie, kochani Państwo, z jakiego ducha wyrasta zakaz wydobywania węgla przez Polaków, Niemców czy innych? Z tego ducha, który, o którym dzisiaj mówiliśmy. A wiecie Państwo, dlaczego nam się zakazuje wydobywania węgla? Dlatego, że paru paniom i paru panom w Unii Europejskiej i poza nią w szczególności nie podoba się prawda o tym, że każdy z nas jest człowiekiem.
Tak jest.
Czy wiecie Państwo, dlaczego jest zakaz wydobywania węgla, czy gazu, czy ropy, czy innych rzeczy, czy dóbr na- naturalnych? Bo ci Państwo, a to jest zaledwie parę rodzin na świecie, uznali, my nie jesteśmy ludźmi. Czy wiecie Państwo, o jaki problem tutaj chodzi? My nie mamy prawa być ludźmi. A dlaczego tak mówię? Dlatego, że człowiek jako człowiek ma naturalne prawo otrzymane osobiście od Boga Najwyższego do wszystkich dóbr naturalnych. Rozumiecie Państwo? Powiem Państwu, powiem Państwu, że gdybym się udał osobiście do każdego z decydentów, którzy podjęli tę decyzję o wykasowaniu dostępu Polski, Europy i wielu na- innych narodów do węgla choćby, gdybym miał możliwość, żeby spotkać każdego z decydentów, to wiecie Państwo, ja bym go nie pytał o to, czy dlaczego zakazał węgla, czy mi da dopłatę do zakupu węgla, tylko ja bym mu postawił jedno pytanie. Czy ja dla ciebie jestem jeszcze człowiekiem? Zauważcie Państwo, dlaczego, kochani Państwo, Trzecia Rzesza niektórych Polaków, niektórych Żydów i niektórych przedstawicieli innych narodów skazała na śmierć? Dlatego, że nie uznała ich za ludzi, za osoby ludzkie. Bo kto nie przyznał się nie do rasy germańskiej, tylko do ideologii socjalizmu rasistowskiego, ten nie miał prawa bytu. Dlatego, kochani, radzę wam mieć rozumny dostęp do tego, co na forum publicznym mówi się jako niemieckie. Bo rozumiecie Państwo, że jak się dotychczas interpretowało Trzecią Rzeszę i ja czternaście lat będąc w Republice Federalnej Niemiec nie zamierzałem zabierać się za analizę tej ideologii. I ja dopiero w Polsce, po wypowiedzi prezydenta U S A Baracka Obamy o polskich obozach zagłady, natchnął mnie Duch Boży, żebym się zajął analizą tej ideologii. Bo ja zasadniczo do te, tamtego momentu miałem wypaczone rozumienie Trzeciej Rzeszy Niemieckiej w sensie ideologicznym. Bo byłem pewien, że Hitler ten naturalny naród Niemców uznawał za naród. A okazuje się to nieprawdą. Że Hitler i cała ta jego ekipa ideologiczna żadnego Niemca w sensie jego rodowodu z niemieckiej rodziny nie uznała za Niemca. Niemcem w sensie folk, części narodu, jako część narodu dopiero stawał się każdy Niemiec urodzony z niemieckich rodziców, ale dopiero wtedy, kiedy przeszedł pranie mózgu i całym umysłem opowiedział się za tą satanistyczną, rasistowską i socjalistyczną i materialistyczną ideologią.
To jeżeli, kochani Państwo, my jesteśmy w takim potrzasku intelektualnym, że ja jako profesor filozofii dopiero przez analizę źródeł dochodzę do zrozumienia najważniejszych pojęć, które zadecydowały o takim kataklizmie, jednym z największych w dziejach świata, to znaczy, że, drodzy Państwo, przeciętny człowiek globu jest zasadniczo odcięty od tej wiedzy. I tutaj ten przykład z węglem, on pokazuje, kochani, że my tylko dlatego nie mamy prawa do węgla, ponieważ my nie jesteśmy uznani za decydentów o jego zakazie wydobycia za ludzi. Nawet nie w sensie za ludzi w rozumieniu socjalizmu czy komunizmu Karola Marksa i Fryderyka Engelsa jako ludzkości, czyli jako gatunku. Ani jako gatunek ludzkość nie jesteśmy afirmowani, ani jako jednostkowe, osobowe podmioty przynależące do ludzkości. Rozumiecie, kochani, w jakim my jesteśmy potrzasku? Człowieka nie uznaje się za człowieka. I dlatego dyskusje o kopalniach, o węglu, rozumiecie, kochani, że to jest jedna wielka, takie kłamstwo. Bo ci ludzie, którzy nam mówią, że zakazujemy w dwa tysiące pięćdziesiątym roku definitywnie wydobycia węgla w Polsce, wiecie Państwo, co oni o nas sądzą? Że my nie mamy statusu osób ludzkich i narodu osobowego. Bo Bóg w Trójcy Świętej Jedyny dał nam prawo jako ludziom w Polsce do korzystania, owszem, rozumnego, ale korzystania ze wszystkich naturalnych dóbr Rzeczypospolitej Polskiej. Powiem, kochani, powiem, kochani, że każdy, kto ośmieli się na terenie Rzeczpospolitej wypowiedzieć, zakazuję ci wydobycia węgla. Każdy, kto chce nam przymusić i założyć nam maski na twarz. Każdy, kto zakazuje nam y, korzystania z żywego ognia. Każdy, kto w Polsce będzie nam ograniczał czy hodowlę zwierząt, czy roślin, czy uprawę ziemi, każdy jest rodowodem spokrewniony z największymi bestialskimi niemieckimi ideologiami trzeciej Rzeszy Niemieckiej.
A dlaczego? A dlaczego, kochani Państwo, ta teza jest nie do obalenia? Dlatego, że tamci z trzeciej Rzeszy Niemieckiej wszystkie zakazy i wyroki śmierci oparli na wszystkich męczennikach drugiej wojny światowej na tezie, że jeżeli nie poddasz się praniu mózgów tej ideologii, to nie jesteś godzien życia, czyli nie jesteś człowiekiem. Obecny kształt ideologii neokomunistycznej, zobacz, skonkretyzowanej w ostatnich trzech latach pod kryptonimem COVID dziewiętnaście, przyjmują w odniesieniu do osób ludzkich całego globu takie same stanowisko. Przekreślili nas, kochani, jako osoby ludzkie i jako społeczności zgromadzone w małżeństwa składające się z jednej kobiety i jednego mężczyzny, w rodziny składające się z rodziców i dzieci, w narody. I dlatego my musimy, kochani, stąd, z Oświęcimia, przesłać jednoznaczny apel. My się na zagładę ludzkości w jej wymiarze narodowym, międzynarodowym i jednostkowym absolutnie nie godzimy. I dlatego, i dlatego, kochani, zakazów, które są sprzeczne z prawem naturalnym w Rzeczypospolitej Polskiej, respektować nie zamierzamy. Dlatego, że te zakazy bazują na najgłębszej tezie, to znaczy na odrzuceniu Pana Boga w Trójcy Świętej Jedynego jako Stwórcy, Zbawiciela i Odkupiciela ludzkości i świata. I ani na zamach na Boga objawienia chrześcijańskiego, ani na zamach na człowieka w Polsce, w Polonii, w Europie i na świecie nikt, kto ma resztki rozumu, zgodzić się nie może. Dlatego, kochani, odmawiamy i nikt z nas rozumnych nie może się zgodzić z zakazami prawnymi, które godzą w samą istotę prawa naturalnego.